Witajcie, moje drogie byki, wasz horoskop, rady, podpowiedzi na miesiąc grudzień. Bardzo dziękuję wszystkim, kto jest ze mną, kto subskrybuje ten kanał, kto mnie ogląda, kto pisze komentarze, kto wspiera. To jest niesamowita pomoc i wsparcie dla mnie i dla tego kanału. My zaczynamy. Centralna karta pokazuje ogólne energię, ogólne tendencje tego miesiąca. I tutaj taka mistyczna karta, Królowa Pik. Znaczy, to może być wasza energia. Jeżeli to wasza energia, to karta wskazuje pewną siłę, niezależnie od okoliczności. Jest dobrze u was, jest źle, to karta zasobów energetycznych, to postawa, co by nie było, ja znajdę praktycznie rozwiązanie, ja poradzę sobie ze wszystkim. To też energia, kiedy nam się chce troszeczkę zamknąć się w sobie, możliwe coś ukrywać nawet, nie mówić o czymś, bądź taka pozycja, że coś trzeba zmienić, ale jeszcze nie mogę zmienić, ponieważ u nas na nowe energie my widzimy tutaj też jakaś stagnacja. Znaczy może, kochani, to być wpływ innej osoby na Was. I tutaj jest ostrzeżenie dla niektórych z Was. Znaczy inna osoba, dla większości to będzie kobiet, może to być um, i mężczyzna, ponieważ czytanie ogólne i no, nie może to się zgadzać ze wszystkimi. To osoba, która wrogo nastawiona konkretnie do Was, bądź to sama osoba, która, która ma dużo gniewu takiego w sobie, która ma zdolności do ataków takich słownych, bądź do ataków biernych, ponieważ ktoś może być i niesamowicie miły, a my czujemy, że coś jest nie tak później po kontaktu z taką osobą. To atak bierny, kiedy człowiek wysysa jakby z nas energię. Więc tutaj jest przed tym ostrzeżenie i też jeżeli ktoś już Was zawiódł, oszukał, to tutaj trzeba mieć tego świadomość i być ostrożno przy takich osobach, ponieważ my nie zawsze możemy zerwać kontakt. Jeżeli my z taką osobą pracujemy, jeżeli ta osoba jest w naszej rodzinie, to może być różne. Znaczy, o czym jeszcze ta karta? Niektórym ta karta może zapowiadać konsultacji u lekarzy. Mhm. Bądź to też karta rywalki.
Znaczy, co dla Was będzie podstawą, co dla Was będzie ważną? Tutaj odnalezienie jakiegoś kompromisu. Też karta zapowiada pra-, pracowitość, czy nad czymś będziecie aktywnie pracować. To praca, taka zwykła praca, że gdzieś pracujemy, praca nad sobą, też praca nad tym, żeby wyjść z jakiejś sytuacji. To może, kochani, dotyczyć dokumentu, kupno-sprzedaż, bądź u niektórych ta karta może oznaczać relacje, gdzie są trzecie osoby, gdzie ktoś się wtrąca, ktoś miesza, bądź no wprost relacje trójkątne. Co od Was odchodzi? Może, możecie zakończyć jakiś projekt skutecznie, nauczyć się czegoś. Też od Was może odchodzić kontakt. Możecie przestać się kontaktować z jakąś kobietą. Bardziej to się wiąże z pracą. Ale to może być oczywiście i relacja przyjacielska, relacja rodzinna. Może to jeszcze na Was mieć wpływ, ale tutaj albo mi-, minimalizacja takich kontaktów, bądź odchodzicie od komunikacji z jakąś osobą. Najbliższa przyszłość. Tutaj karty pokazują potrzebę miłości. Chcę być kochana bądź kochany. Możliwe, ta miłość jest, możliwe kogoś kochać, ale tutaj albo taka, takie poczucie, że straciliście coś, bądź chęć zmienić swoją sytuację, a ono nie za bardzo wychodzi. Um, mhm. Tutaj może możliwe ktoś po rozstaniu, albo chcecie po prostu zmienić swoją sytuację i nie za bardzo sprzyjające okoliczności ku temu. Co u nas dalej? Druga połowa miesiąca. Karty tutaj ostrzegają Was przed tym, żeby nie wchodzić w energię, kiedy oszukujemy sam, sam, same siebie. Też znów takie tutaj wchodzą w grę jakieś trzecie osoby, które wpływają na to, co się dzieje w Waszej sferze miłosnej.
Mhm. Też karta prezentów. Możecie dostać prezent, jakiś bonus, to przypływ gotówki, to sukces w sprawach biznesowych, finansowych, to pomoc. Tak, to jest takie poczucie, że Wy możecie komuś pomóc, bądź pomoc dla Was od konkretnej osoby, bądź w ogóle jak bonus od wszechświata. Wskazówka, bądź to może być i bonus taki materialny, bądź bardzo dobra wskazówka, bardzo dobre rozwiązanie jakiejś sytuacji przed Wami. Co Was pocieszy, co będzie dla Was dobrym. Dla Was będzie dobrym to, co Wam się wydawało stresującym, niebezpiecznym, Wy zrozumiecie, że to możliwe nie tak straszne. Przestańcie, przestaniecie czegoś się bać. Też może Was pocieszyć droga, podróż, wycieczka, odwiedziny. Możecie kogoś odwiedzić, bądź Was ktoś odwiedzi. I ta karta, ona taka troszeczkę stresująca, stres odejdzie, strach odejdzie. Oczekiwania jakieś odejdą, zbędne. I przy czym jest ostrzeżenie? Ostrzeżenie, jeżeli u Was jest takie poczucie, że straciliście coś, że nie udało się coś, dlaczego? To właśnie to może być niekorzystne. Tutaj trzeba coś odpuścić, ponieważ jeżeli nawet czegoś nie dostaliście, to mogło być dla waszego najwyższego dobra. Wasza dusza mogła zaplanować świadomie ta, takie sytuacje. Więc tutaj trzeba szukać dlaczego, czemu to was uczy, nie rozżalać się na, na tym, że straciliście coś. Możliwe tak było potrzebne. Niemożliwe, tak zawsze jest. Tak było potrzebne. Co niekorzystne? Niekorzystne dla tych, kto jest w trakcie rozstania, ponieważ ta karta często wychodzi no, na rozłąkę, na roz, rozwody. To w ogóle też strach stracić coś. Niechęć zostawić przeszłość. Takie, takie tutaj energie będą niekorzystne, więc tego karty nie radzą. Co radzą karty? Zrobić porządek w dokumentach, w finansach, rozwijać swoje talenty, karty radzą, I w ogóle ta karta często wychodzi na takie samokształcenie się. Jakby, jeżeli macie jakiś talent, to trzeba go oszlifować, bo każdy człowiek ma talenty. Niemożliwe, żeby tego nie było. Więc u Was rada rozwijać swój talent. Samokształcenie dla Was idzie. Bardzo dziękuję wszystkim drogim bykom. Wszystkiego najlepszego dla Was i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.